Dobry wieczór Państwu. Moje nazwisko Krukowska. Jestem mamą Oskara. Oskar od urodzenia choruje na zespół Dandy Walkera. Jest podopiecznym Fundacji Cząstka Ciebie. Chcielibyśmy tutaj ogromnie podziękować Państwu i ludziom dobrego serca za akcję, z jaką pomogła nam Fundacja Cząstka Ciebie. Była to akcja charytatywna w klubie muzycznym Casa della Musica u Jose Torresa. Dzięki tej akcji udało nam się sfinansować rehabilitację i zajęcia logopedyczne Oskarka. Jesteśmy Państwu ogromnie wdzięczni, że możemy liczyć na Waszą pomoc.
Mam na imię Basia i jestem podopieczną Fundacji Cząstka Ciebie. Gdy bardzo potrzebowałam pomocy, fundacja wyciągnęła do mnie pomocną dłoń i sfinansowała moje kosztowne leczenie. Bardzo dziękuję fundacji za okazaną pomoc.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Giedlik Weronika, a to moja córeczka Magdalenka. Na samym początku chciałam Państwu bardzo podziękować za Państwa wsparcie. Dzięki Fundacji Cząstka Ciebie możemy realizować marzenia Magdalenki. Magdalenka jest czteroletnią dziewczynką, która urodziła się z zespołem Downa, ale mimo to jest wesołą, pełną energii, szczęśliwą dziewczynką. Madzi rehabilitacja bardzo dużo nas kosztuje i dzięki Państwu wsparciu naprawdę możemy zdziałać wiele. Dziękujemy, życzymy Wam miłego wieczoru.
Witam Państwa serdecznie. Na imię mam Emilia i jestem mamą tego oto tutaj Antosia. Wymaga całościowej, kompleksowej, codziennej rehabilitacji i ogromną pomoc otrzymaliśmy od Fundacji Cząstka Ciebie, która sfinansowała nam leczenie specjalistyczne Antosia. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni fundacji, a przede wszystkim darczyńcom, ludziom o wielkim sercu. To dzięki Wam możemy walczyć codziennie o lepsze funkcjonowanie Antosia. Dziękuję pięknie i życzę wspaniałej zabawy tego wieczoru.
Bardzo chciałam Wam podziękować za tą pomoc, którą otrzymaliśmy. To jest super w ogóle, że są ludzie, dla których jesteśmy ważni. No i życzymy Wam dzisiaj miłej zabawy. Bawcie się dobrze i <clears throat> pamiętajcie o Stasiu, bo nadal wymaga intensywnej rehabilitacji. Stasiu, może teraz Ty coś powiesz? No.
Tak, Stasiu życzy dużo uśmiechu i ściska Was mocno.
Krzyś urodził się zbyt wcześnie, w ciężkiej zamartwicy, w konsekwencji dziś musi zmagać się z dziecięcym porażeniem mózgowym czterokończynowym oraz padaczką, a także atetozą. To prawda, Krzyś dziś chodzi, ale to dzięki temu, że jest bardzo intensywnie rehabilitowany, a także jest po przeszczepie komórek macierzystych, więc nadal potrzebujemy bardzo wielu środków, a także kolejnego przeszczepu komórek macierzystych. Chcieliśmy podziękować Fundacji za wsparcie Krzysia w realizacji celu. Dziękujemy Fundacji i każdemu z darczyńców za wsparcie okazane Krzysiowi. Życzymy Państwu udanej imprezy i życzymy również ogromnych serc.
Mam na imię Beata, jestem mamą Marcela. Dzień dobry. Marcel ma bardzo rzadką wadę genetyczną szóstego chromosomu. Wymaga stałej terapii i rehabilitacji, które przynoszą efekty. Dzięki pomocy Fundacji Cząstka Ciebie Marcel może korzystać z kosztownego leczenia, którego wymaga. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim osobom, które wspierają Fundację Cząstka Ciebie. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Jestem mamą 14-miesięcznego Oliwierka. Oliwierek urodził się z wadą słuchu obustronną. Gdy miał 6 miesięcy, przeszedł operację drenażu. Dzięki Fundacji Cząstka Ciebie oraz Państwa ogromnej pomocy mamy możliwość leczyć syna w specjalistycznych ośrodkach. Dziękuję Państwu za pomoc oraz życzę miłego wieczoru.
Mam na imię Hubert.
Jak Państwo słyszeli, dobry wieczór, to jest Hubercik, ja mam na imię Natalia, jestem jego mamą. Hubert ma autyzm, poczwórną wadę serca, padaczkę i niepełnosprawność intelektualną. Chcę komórkę. Chcieliśmy po prostu z tego miejsca podziękować Fundacji Cząstka Ciebie i wszystkim darczyńcom za to, że w odpowiednim momencie niezwykle wsparli walkę o zdrowie naszego syna i bardzo Państwu dziękujemy i życzymy Państwu miłego wieczoru.
Witamy wszystkich serdecznie. Moje imię to Monika, to jest moja córeczka Zosia. Zosia Radosia, tak ją nazywamy. Dziękujemy wszystkim serdecznie za wsparcie od Państwa. Chcielibyśmy bardzo podziękować. Zosiu, zaśpiewasz piosenkę?
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna, ma puniszkę mini, sznurowane butki i jej warkoczyki.
Trzy krótki, maszeruje drogą, trzymamy wesoło. Jezu idzie go tam, głośno i wesoło.
Głośno i wesoło.
Maszeruje drogą, trzymamy świat. Teraz znosi się świat.
Dziękujemy.
Kujemy.